GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Arkadiusz Tańcula, witaj.
Dzień dobry, siemanko, cześć.
Za nami gala CLOUT M M A cztery. Przegrał tam między innymi Paweł Jóźwiak, <clears throat> z którym no gdzieś tam cały czas zaczepki macie. On chyba nawet powiedział, że chce się z tobą kiedyś zmierzyć.
On, on w ogóle mi kazał się w kolejce gdzieś tam do siebie ustawiać, czy coś takiego. Kurde, no.
No bo pa Paweł jest teraz z Freak Fighterem, z krwi i kości.
No nie wiem, kurde sobie, słuchaj, to jest w ogóle legenda polskich freak fightów, bo to jest jedyna osoba, która przegrała chyba z wszystkimi przegrywami, z jakimi można było przegrać, bo przecież przegrał z Marcinem Najmanem, przegrał z Murańskim, przegrał, nie ujmuję nic yy, Adrianowi Ciosowi, ale przegrał też z Ciosem, więc e, chyba to jest w sumie taka największa freak fightów. Jak największą był, czekaj, kto był tym powale, od, odwale, z druga po waleniu? To był Olejniczak, tak?
Olejnik, tak.
Olejnik, więc chyba został mu jedynie Olejnik. E, tak naprawdę, z którym mógłby się zmierzyć o tytuł, chociaż wydaje mi się, że Olejnik pewnie by mu dał radę też. Także...
Czy co, walka z Pawłem Jóźwiakiem nie ma sensu z tobą?
Nie no, jaki sens ma walkę z Pawłem Jóźwiakiem? Przecież to jest, wiesz, to chyba, że musiałbym jak... Jak Piotrek Szeliga z jedną ręką na przykład, mógłbym się z nim bić, to jedynie tak, bo jak inaczej, bez sensu. Nie? Też tak uważacie?
No ostatnio też wyzwał cię Kasjo do walki, ty powiedziałeś, że możesz w to pójść, no i pytanie, co teraz się dzieje w tym temacie, czy coś się w ogóle dzieje?
Znaczy ja jestem bardzo chętny na tę walkę, nie mam problemu, chętnie Kasjusz mnie wkurwia i wiesz, gdzieś tam cały czas podkreśla tą narrację, e, że nadużywam jakichś używek, a nie nadużywam już, już, już nie nadużywam żadnych używek e, i, i wkurwia mnie to ogólnie, strasznie mnie w ogóle ten gościu, pomimo tego, że gdzieś go tam wcześniej darzyłem sympatią, e, wiesz, to jest taki mega fajny, prosty gościu, który zawsze mówi e, to, co myśli co, i, i, i przez to go gdzieś tam lubiłem, ale teraz chętnie, chętnie bym go wyjaśnił.
Już. <laughs>
Wydaje mi się, że to by była dla mnie fajna też walka na odbudowanie się. E, no tylko musiałby się oczywiście zgodzić na, na K jeden, tak? K jeden.
No właśnie, chciałem zapytać, jaka formuła, no bo walka w boksie z Kasjuszem to ciężkie odbudowanie by było.
No nie no, wiadomo, wie, się Nie, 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 to nie ma takiej możliwości, ale K jeden, e, małe rękawice, nie ma problemu, stary. To myślę, że tu, to by było zajebiście, zwłaszcza, że nie musiałbym żadnej wagi robić, bilibyśmy się pewnie gdzieś, bo on gdzieś koło dziewięćdziesiąt kilogramów waży, więc koło dziewięćdziesiąt kilogramów, jak widzicie, już jestem, już jestem normalny, już wreszcie wyglądam jak człowiek, dziewięćdziesiąt, chyba dzisiaj trzy nawet rano miałem, e, także spoko.
No dobra, chciałem zapytać jeszcze o inne kwestie y, związane z galą CLOUT M M A cztery. W ogóle jak ci się podobała? Czy oglądałeś?
E, tak, oglądałem, oglądałem, oglądałem. Niestety nie dałem rady być na niej e, osobiście, bo tam miałem rodzinne, rodzinne sprawy, choć byłem zaproszony, dziękuję za zaproszenie. E, no co, co mi się podobało, no.
A co mi się nie podobało? Czy o co pytasz? Jak mi się gala ogólnie podobała?
Tak, tak.
Ogólnie gala bardzo spoko. E, jeśli chodzi o mm, ten main event taki prawdziwy, który był wcześniej, bo tam Lexi mogła mieć drugą walkę. E, mega mnie zaskoczyła Lexi, w ogóle nie dawałem jej żadnych szans. E, myślałem, że tutaj Marta Linkiewicz dużo łatwiej sobie z nią poradzi, że to jest taki, wiesz, mismatch.
Wiele osób tak myślało.
A tutaj naprawdę bardzo fajnie się pokazało, jestem w szoku, mega, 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 mega Lexi, mega progres i to, to chciałbym spropsować. A tak poza tym, no to co? No wiadomo, no drugim największym wydarzeniem no to była walka Najman-Muran i w sumie tak naprawdę oglądając ostatni materiał Wielkiego Bu, jak był szalonego reportera, to idąc, idąc taką narracją i takim tokiem myślenia, jak oni tam poszli, to ja też powinienem przeprosić w sumie Jacka Murańskiego. Ja wiem, że u ciebie to nie za bardzo przepraszać Jacka Murańskiego i nie wiem, czy taki, czy ty to w ogóle upublicznisz, że go chciałbym przeprosić.
Stary.
I...
Znaczy, u mnie jest tak. Jest wolność słowa i ja nigdy nikomu nic nie zabraniam, więc możesz mówić co chcesz, no.
Ale to serio, tu nie robię żadnej beki, słuchajcie, naprawdę Jacek Murański po naszej walce, jak wtedy była walka dwa na jeden e, i rozmawialiśmy, ostrzegał mnie przed szalonym reporterem, mówi, że to jest śliski typ i żebym na niego uważał. No i chyba, kurde, muszę przyznać, że miał rację rzeczywiście w takim razie. Jacku, także przepraszam, że cię nie posłuchałem, miałeś rację.
A to dlaczego? Bo nie, nie, nie teraz nie kumam.
Czego?
No, że czemu przyznajesz rację yy, Jackowi?
No bo jednak okazuje się, że chyba najprawdopodobniej szalony reporter jest śliskim typem, bo wiesz, byłem u niego w programie, rozmawialiśmy, przybyliśmy, przeprosiłem go, przybyliśmy piątki, a on teraz ciągle, cały czas mnie atakuje, ciągle gdzieś te, nawet jak oglądałem e, chwilę, mm, jak to się nazywa, Hate Park, tak? To był? Czy Hate Room? Hate Room.
A, że na programie. Yy, na, w Klaucie, no.
Na pro, w Klaucie. Tak, cały czas gdzieś, Roast Room, a sorry, Roast Room, cały czas gdzieś tam, wiesz, e, do mnie jakieś przytyki, cały czas o talerzyku, ileż można to mówić, wiesz, to już nawet przestało być śmieszne.
Roast Room.
Ciągle te przytyki, ciągle talerzyk, ileż można tego talerzyka powtarzać. E, więc no najwidoczniej, najwidoczniej Jacek miałeś rację, po prostu no przepraszam, że cię nie posłuchałem, wybacz mi. A poza tym to w ogóle chciałem pogratulować, bo naprawdę bardzo fajnie e, się pokazał e, Jacek, kurde, no jednym uderzeniem złamać oczodół komuś, czy naprawdę ten oczodół jest złamany? Bo był niby jakiś wypis, tak? Najmana, ja nie wiem, czy to jest, wiesz, bo ja teraz w internecie nie mogłem tego zweryfikować, wiecie jak to jest w internecie, wrzucić coś to jest bardzo łatwo, ale podobno gdzieś tam jest jakiś wypis ze szpitala, że rzeczywiście Najman miał pęknięty oczodół, a złamać oczodół komuś to nie jest tak łatwo, to wiesz, to młotkiem można czasami nie złamiesz, nie pęknie oczodół, a przecież Najman nie jest jakiś delikatny, więc to trzeba mieć jebnięcie, więc no, jest, jest, ja jestem pod wrażeniem, naprawdę.
No, znokautował i wygrał. Trzecia wygrana walka z rzędu.
Z rzędu, hat-trick, stary, no i widzisz, da się, da się. Gościu spełnia swoje marzenia pomimo wieku, pomimo hali hejtu, jakaś na niego gdzieś tam wylewała, idzie po swoje. Co więcej, ja widzę, że zbiera też grupę już coraz więcej fanów, coraz więcej pozytywnych komentarzy, coraz więcej ludzi gdzieś tam idzie, idzie, idzie za nim. Kurde, za niedługo może rzeczywiście wystartuje na tego prezydenta i jeszcze wygra te wybory, kto wie.
Arek, ja widzę, że ty zmieniasz obóz, że ty się przymilasz do Jacka Murańskiego, czy ja dobrze słyszę?
Ej, zaraz, nie, to jest co innego, że kogoś lubisz czy nie lubisz, a co innego e, jakąś tam... To, że go nie lubię, to nie znaczy, że mam na przykład, yy, wiesz, krytykować wszystko, co robi. Mi zaimponował tym, że tak szybko wygrał tą walkę. E, Tyle, wiesz, to musi należeć, to, że go nie lubię prywatnie i tak dalej, nie ma znaczenia. Walkę, walkę wygrał łatwo, zresztą ja od początku wiedziałem, że tą walkę, mówiłem nieraz, że Najmanowi po prostu braknie jaj, braknie mu, braknie mu woli walki i w ogóle to ja wyobrażam sobie, że będzie inaczej wyglądać, że po prostu to będzie gdzieś druga, trzecia runda, że już Najman nie będzie miał siły go bić i po prostu się podda, a tu poszło dość szybko i zupełnie, no tego się aż tak, aż tak się nie spodziewałem. Spodziewałem się, że wygra, a że zostanie bardziej obity, że po prostu tą, wiesz, wywalczy tą siłą, wolą walki, wywalczy tą wygraną, a tutaj poszło mu dość łatwo i chyba nawet prawie że rekordowo, tak? Chyba tylko Andrzej Fonfara podobno szybciej wygrał z, z Najmanem, więc brawo.
Jakby stwierdzi... Ja też stwierdziłem fakt, że wygrał trzy walki z rzędu. Gdzieś tam, no wiadomo, walka z ojcem Wiewióra, który nigdy nic nie trenował, no to spoko, gdzieś tam można w żart obrócić, no ale wygrał z Pawłem Jóźwiakiem, który jest wysokim, wysokim, yy, wysokim, silnym chłopem.
<laughs>
Teraz wygrał z, Marcian, z Marcinem Najmanem, który dzier, dzierży pas W K U.
A przecież to nie ta federacja sam sobie ją stworzył, czy coś takiego? To nie tak było? Tak.
No nie wiem, co to było. No ale jednak Marcin zaplecze, zaplecze bokserskie, pięściarskie miał, więc nie można mówić, że już Jacek wygrywa gdzieś tam z jakimiś ogórkami.
No też nie wiem, no nieważne.
No i te trzecie zwycięstwo z rzędu, które y, dodaje mu skrzydeł, no i wyzywa ciebie do, do walki. Jacek znowu słynne arku, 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 arek, arek, arek.
Arek, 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 Arek. E, wiesz co, kurde, no nie ukrywam, że ja to bym wolał tak z, takiego, z takim Kasjuszem się na przykład zmierzyć. Coś nowego, coś świeżego. E, dalej nie uważam, pomimo tego, że Jacek się rozwija, żeby był jakimś przeciwnikiem, który mógłby mi w jakikolwiek sposób zagrozić i mógłby sobie tutaj wziąć kogoś do pomocy ewentualnie, żeby to miało jakikolwiek sens. Według mnie. E, wiem, że to będziecie hejtować i tak dalej, ale to, to mam, serio. Wydaje...
Te dwa na jeden, tak? Co mówiłeś?
Wydaje mi się, że ewentualnie ta dwa na jeden, coś takiego, że to może by miał jakiekolwiek szanse, no i on by, by musiał być drugi, nie pierwszy, tylko że on wchodzi już do mnie zmęczonego, to wtedy jakiekolwiek by wyrównało szanse, ale myślę, że fajniejsze, fajniejsze są przede mną e, inne zestawienia.
Że na przykład z Ferrarim.
Coś, co jeszcze, wiesz, tak wrócić do Jacka to można zawsze, nie? Wiesz, biliśmy się tyle razy, do tej walki można, do rozmowy o tej walce można jeszcze, jeszcze wrócić.
No dobra, a te ciosy, a te ciosy, ciosy Jacka serio mogą ważyć tyle, żeby powalić tym jednym uderzeniem jak, jak Marcina Najmana?
Wydaje mi się, że nie wiem, no jak ja się z nim biłem, to nie ważyły tyle, chyba że tak do, potrenował i teraz tyle ważą, no albo, ale zaraz, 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 bo, bo te, no właśnie trafił czysto, ale też yy, widziałem i pewnie ty też w tą stronę narrację prowadzisz, yy, że jakaś spekulacja, że to nie, niemożliwe, żeby on się tak obrócił, że to w sumie, wiesz, tak dostał i tak trochę aktorsko rzeczywiście, taki piruet zrobił jak baletnica, jakby to było takie odegrane, nie wiadomo, czy oni się wcześniej nie spotkali, nie zrobili jakiejś próby generalnej.
No trafi, trafi, trafił czysto. Dziwnie upadał, dziwnie upadał, nie? No. Dziwnie upadał. Nie no, stary, to Po tych wyzwiskach to jakby, jakby Marcin Najman zrobił coś takiego, to już nie ma słów, które można by było opisać.
Nie, no nie, na pewno nie, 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 to się... To już było kurestwo w sumie, tak, masz rację.
No nie wierzę, że ktoś by mógł za jakiekolwiek pieniądze dać się tak obrazić, no bo między Jackiem Murańskim a Marcinem Najmanem była no, szczera nienawiść. No jeszcze te rzeczy, które mówił Jacek o strzelaniu ślepakami, no to...
No nie, no nie, to prawda, nie, nie, to wycofuję. Wycofuję, wycofuję, nie ma szans, to by było niemożliwe, żeby się mogli umówić, ale aczkolwiek, no przyznajcie też, wyglądało to dziwnie, wyglądało to tak karykaturalnie, przerysowane to było.
to...
Dostał, tak się obrócił i no chyba, że rzeczywiście tak go to zabolało, to pęknięcie, pęknięcie, no wiesz, no nigdy mi nie pękł od więc nie wiem jak to boli, ale może rzeczywiście to boli.
No mi też nie.
Yy, widziałem raz w wywiadzie, Owca opowiadał, nie, wtedy co mu pękł z tym, że normalnie, że on nie widział, co się stanie z paszą, że, że nagle nie widział, przestał widzieć na oko, że się przestraszył.
Co z Paszą walczył.
Może, no w sumie to mógł tak, wiesz, tak mocno dostał, to był, nie wiem, jakiś błysk wokół, czy coś takiego, że
Można, ja, ja też jestem osobą, która no... Znaczy mówię prawdę, o w sumie tak. Przecież mówię prawdę o Jacku Murańskim, zawsze.
no,
No i teraz też powiem prawdę, no Jacek Murański w tej walce naprawdę wyglądał y, najlepiej w swojej karierze. Widać, że y, trenerzy, y, trenerzy Jacka robią z nim y, jakąkolwiek robotę. No i, i wygląda najlepiej, no i tyle. No, ja zawsze mówię prawdę o Jacku, więc tym stwierdzam fakt, że wygrał trzecią walkę z rzędu, wyglądał najlepiej y, ze swoich wszystkich walk.
no nie, no widzisz, no ja,
No i tyle, no. Tyle mogę o nim powiedzieć.
ja uważam, ja uważam tak samo, więc tutaj nie mam zamiaru, wiesz, żadnym hejtem wylewać w jego stronę.
<laughs> To już widzę komentarze, jakie będą, że, że się przymi- przymilamy do Jacka.
Yy, no a jak? Nie, no nie, no po prostu stary jesteśmy, ja nie wiem, no ja po prostu mówię tak jak jest.
O Boże.
Uważam, że... E, dobra, co się będę tłumaczył? To, co powiedziałem, to powiedziałem. Cofnijcie sobie, te, potwierdzam te słowa, które powiedziałem.
Tak, tak, tak.
I tyle. Na pewno według mnie jest większym kozakiem niż, nie wiem, taki Jóźwiak właśnie, pizda. Według mnie nawet, kurde, nawet nie wiem, czy nie jest większym kozakiem niż Don Kasjo.
No to trzeba, też trzeba pamiętać, że Jacek ile ma?
Teraz.
pięćdziesiąt cztery lata?
No właśnie, no właśnie, czy nawet więcej.
No.
Czego on ma chyba więcej?
On jest dwa razy starszy ode mnie.
Dwa razy starszy od ciebie?
No tak, no mam dwa, no tak, ponad.
Ja pierdolę, no to właśnie, tym bardziej, tym bardziej.
Ponad dwa razy starszy ode mnie.
Kurwa, człowieku, my tu za niedługo jego fanami zostaniemy w ogóle. Lubię to, odblokuj mnie Jacek na Instagramie, to ci pole, to cię zaobserwujemy na ciele zdjęcia. <laughs> Tylko mnie odblokuj.
Mnie, mnie od, nie odblokuj, bo będę ci pisał komentarze, które nie będą ci się podobały.
<laughs>
Czyli prawdziwe, więc nie, tego nie rób akurat.
Nie, nie śmieję się, naprawdę. Ja jestem, jestem mega pod, y, jestem zaskoczony naprawdę pozytywnie e, przygotowaniem i formą, formą Jacka. E,
O jednym tylko należy pamiętać, że to, czy ktoś wygrywa lub przegrywa w oktagonie, nie jest wyznacznikiem tego, czy ma ktoś rację poza oktagonem w wielu sprawach i też zwycięstwa w oktagonie nie powinny zmieniać obrazu tego, jakim ktoś jest człowiekiem. To chyba warto o tym pamiętać.
Tyle.
Ale walka i tak twoja nie ma z nim sensu, tak?
Nie ma sensu i tak dalej, to i tak jest przepaść kanon, to dalej to jest kanion umiejętności, więc to nie ma sensu.
Uważasz?
To, że on się może bić z emerytami, może sobie wyzywać właśnie jakichś tam byłych gangsterów, też emerytów i tak dalej, to są rzeczy, które może Jacek.
Jacek.
Do mnie to no, nie ma szans, no nie ma szans, no chyba że naprawdę ułatwimy mu to jakoś, nie wiem, że jedną ręką, ja, jak Szeliga, czy nie wiem, dwóch na jednego, to jest jedyne, gdzie tam bym widział jakikolwiek, żeby mu dać szansę, bo ja w ogóle nie widzę, wiesz, no okej, fajnie wyjść dla pieniędzy, bo pewnie dobrze bym może za to dostał, ale żeby jakiekolwiek mu dać szansę, bo to piąty raz, znaczy nie, no on akurat trzeci raz dostać wpierdol, chociaż e, ostatnio dostał właśnie e, w sądzie też chciałbym tutaj e, powiedzieć, że
No właśnie, bo to w ogóle nigdzie nie wybrzmiało.
no właśnie nie wiem dlaczego, czy tak ludzie się, czy tak boją się o to zapytać po prostu.
To, to chciałem tylko jeszcze dygresję, znaczy tak do Jacka, no sorry, próbowałem załatwić walkę z Arkiem.
E,
Nie udało się, przepraszam Jacek.
tak, chciałeś załatwić mu walkę, o ty.
Chciałem załatwić mu walkę. No nie, bo wyzy- mówił Arku, Arek, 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 Arek podczas wywiadów, no to nikt, wiesz, no jestem...
Ja wiedziałem, że to jest... Yy... Ale właśnie przy tych rekordach tam, że ja mówię, że, bo nawet taki post napisałem pięć zero dla tańculi, e, sprawa w sądzie zresztą, którą założył mi Jacek Murański, no ją przegrał, e, o zniesławienie.
Widziałem na Twitterze właśnie, jak napisałeś.
Ogólnie go nie zniesławiłem, tak stwierdził sąd.
Tak już powiedział od początku, o co chodziło. Nie wszyscy wiedzą.
E, Znaczy no, no to ogólnie od jakiegoś roku, czy tam więcej, toczyła się sprawa w sądzie Jacka przeciwko mnie. Jacek wytoczył mi proces o zniesławienie, o to, że powiedziałem w wywiadzie, zresztą jeszcze w programie z Szalonym Reporterem, że Jacek, że przysłowiowy pedofil to i wypada fajnie przy Jacku. Takie słowa użyłem i on za te słowa akurat stwierdził, że to jest, że to jest zniesławienie i, i ten sąd stwierdził, że to nie jest zniesławienie. Mm, no i tyle w sumie.
Nie, chyba w M M A kropka P L był ten temat poruszany. No Jacek powiedział chyba, że nic takiego nie miało miejsca, że on ma z tą sprawę piętnastego czy coś takiego. Coś takiego było. Macie jakąś, macie jeszcze jakąś sprawę z Jackiem?
No ale przecież nie, nie, nie mam żadnych spraw z Jackiem. To była jedyna sprawa, jaką mam w ogóle z kimkolwiek o nazwisku Murański.
Okej.
E, przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo, a sprawdzam wszystkie sądy, mam w ogóle swojego radcę prawnego, mam swojego gościa Sławka, którego znasz zresztą.
No już, już teraz masz tyle spraw, że ty <laughs> masz cały sztab ludzi.
Tak, że to już kurwa człowieku sztab ludzi od tych spraw. E, nie mam innej sprawy, to była jedyna sprawa, ta sprawa została umorzona w pier- na pierwszym posiedzeniu w ogóle, więc sąd stwierdził, że to jest pierdoła i o takie coś w ogóle nie można ludzi pozywać.
Okej. Okej.
Eee, no, także Jacek, możesz mnie przeprosić za to, że mnie kiedykolwiek w ogóle pozwałeś.
Dobra, koniec już y, tematu, który napędza niektórych zdaniem wie, wie, wiele osób. Dobra, koniec tematu Jacka. Skupmy się teraz na tym, co, co się wydarzy, jeśli chodzi jeszcze o Twoje potencjalne walki. Z Kasją mówisz, że tylko i wyłącznie K jeden, małe rękawice, tak?
Zresztą no wiesz, no w boksie, nie ukrywajmy, no nie miałbym szans w boksie.
No ale bi, bił się, bił się teraz, no bił się teraz z Boxdelem w tych małych rękawicach, no i Boxdel tam nie za dużo wyko- nie, nie, nie wykorzystywał kopnięć.
Nie, no z Boxdelem się bił w dużych rękawicach.
A, w dużych, ale, ale nie wykorzystywał kopnięć Boxdel.
No właśnie nie... Nie, wy, nie wykorzystywał kopnięć i właśnie tutaj widzę i szanse duże z, z Kasjem, on tą nogę trzyma z przodu i no nie wiem ile, kiedy by ta walka miała być, ile by miał czasu na to, żeby się spróbować przygotować, ale raczej tego nawyku bardzo, bardzo szybko by się nie pozbył, zwłaszcza że jak miałem tam przymiarki do walki z Krzyśkiem Włodarczykiem, to sparowałem z bokserami, to ten, ta przednia noga z przodu cały czas okopywana, oni nie umieją jej po prostu cofać, oni sobie mocno, oni mocno na niej stoją i, i to jest bardzo łatwy cel, tak samo łatwo się nią obala. No w M M A to nie miałby w ogóle szans najmniejszych, więc nawet nie, wiesz, to tak jak ja nie miałbym szans w boksie, tak samo on nie miałby najmniejszych w M M A, więc to nie ma sensu, dlatego więc spotkajmy się gdzieś w połowie, spotkajmy się K jeden, albo możemy spotkać się K jeden, Dirty K jeden.
Ty się nie zgadzasz na boks, on się nie zgadza na M M A, czyli K jeden, tak?
Ja myślę, o, Dirty K jeden, rozumiesz? Łokcie, wkładanie palców w różne e, dziury, w różne otwory.
Otwory, tak? A ty jesteś specjalistą, tak?
<laughs> Nie, nie, ja nie jestem w tym specjalistą, ale poszedłbym na treningi, na przyuczenie do, do Jacka, wtedy by mnie nauczył, jak to wszystko robić.
<laughs>
E, możemy zrobić jakiś Dirty K jeden, Dirty Kickboxing, Dirty Kickboxing. Człowieku, że można gdzieś tu z głowy uderzyć, z łokcia, można gdzieś chwycić, nie wiem, przydusić trochę, takie coś. O, może być. Także Kasjo, jeżeli nie jesteś pizdą jak e, twój wspólnik, szef, tak? Wspólnik, szef? On jest wspólnikiem jego czy szefem jego?
Ale kto? Paweł Jóźwiak?
No Paweł Jóźwiak. Jeżeli nie jesteś tak wielką pizdą, wspólasem.
Chyba współlasem.
Jak twój wspólas, e, to zapraszam cię, K jeden, małe rękawice i, i zróbmy to.
No dobra, a jak ocenisz jeszcze samą walkę Jóźwiaka z Ciosem? Bo ja rozmawiałem z Jóźwiakiem, z Pawłem Jóźwiakiem po walce, no to był, był z, tak wkurzony na siebie, jeszcze go takiego zdenerwowanego nie widziałem.
W ogóle ja...
Bo chyba nawet był bardziej zdenerwowany po tej porażce, niż po porażce z poprzedniej z Jackiem.
Co ty? Co ty gadasz? Mi, ża mi żal jest właśnie Ciosa, że kurde, bo Cios naprawdę się przygotował do tej walki i chciał, i chciał coś pokazać, a tutaj no po prostu nic mu nie dał pokazać ten, ten Jóźwiak.
Nie no, Cios dobrze wygląda.
Kompletnie nie pozwolił mu pokazać umiejętności żadnych, e, bo tak, tak mało wymagającym był przeciwnikiem. <laughs> Nie, no Jóźwiak to nie. Myślę, że powinien skończyć już ze sportami walki, iść na tą sportową emeryturę i, i, i tyle.
No jak, jak przed chwilą przecież e, oddał prezesowanie w Fenie, żeby właśnie poświęcić się frikom.
Aha, i czym by się... No ale no z kim on by się mógł bić? No dobra, no z Olejniczakiem na przykład, nie wiem, z Wardęgą, Olejnikiem, ja zawsze mylę.
Olejnikiem.
Z Wardęgą, no kogo by mu jeszcze można było dać, no? Nie ma już mu kogo dawać. Albo właśnie takich zawodników jak ja i nie wiem, bez jednej ręki wtedy, czy coś.
Ty serio twierdzisz, że on jest taki słaby?
No, no tak, no a, a ty jak twierdzisz? A ty co twierdzisz?
Przegrać, stary, z Marcinem Najmanem przegrać.
No ale też wygrał. Z Jackiem przegrał, wygrał.
Z kim? Znaczy z, la, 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 z Najmanem przecież to pierwszym co wygrał, to wiesz, że to wiemy jak to było, że tam poszło pesos, besos i po prostu kupił tą wygraną i, i to nie trzeba być, wiesz, żeby wiedzieć jak to wyglądało, jeśli chodzi o tą walce na Wotorę. E, potem już widzisz, Najman się postawił, wygrał. E, a z Jackiem, no jak? No przecież miał być, miało być jakieś, jak to się nazywa? Sprzeciw. No i co z tym sprzeciwem? Sprzeciw odwołany, więc stwierdził, że przegrał.
Nie no, sprzeciw mu przyznali, że wygrał, ale on tego, ale on powiedział, że nie chce.
Przy, przyznali mu? To ja nie rozumiem. Przyznali mu, że wygrał, ale że on nie chce tego sprzeciwu?
Ja nie wiem, no ale pierwszą walkę wygrał, nie? Z nim.
Nie.
Drugą przegrał. Z Boxdelem dwa, dwa razy przegrał, tak?
Tak. No nie no, on ma jaką, a on ma jakąś wygraną w ogóle z kimś?
No z y, Najmanem, Jackiem, jedną.
No to... Jak z Najmanem? No z Najmanem Wotorę, no ale to ją kupił, to się nie liczy, no. A z Jackiem kiedy wygrał?
A, no. No pierwszą we Wrocławiu przecież walczył, nie? Oni mieli rewanż.
Oni się bili wcześniej?
No chyba tak, no tak, no we Wrocławiu się bili. Wszyscy krzyczał, krzyczał Jacek Murański po, po tym.
A, tak, dobra, rzeczywiście masz rację, masz rację, przepraszam, o tym zapomniałem.
Tak, krzyczał, krzyczał. A potem... Nie, już mi też się to miesza. Mi też się to wszystko miesza.
No tak, no tak, no tak, ale wiesz, Jacek dawniej to nie był ten sam Jacek co teraz. Jacek teraz to jest gladiator prawdziwy człowieku. To jest zupełnie inny poziom niż to, co było kiedyś, więc to nie ma co, że kiedyś wygrałeś z Jackiem, to się już nie liczy.
No to dlaczego nie chcesz mu dać tej walki?
Bo to dalej jest kanon, ka, <laughs> dalej jest kanion. Ej, w ogóle ja lubię z tobą dawać wywiady, bo ja się u ciebie tak lubię odpalić na tych wszystkich moich przeciwników.
Kurde, żeby, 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 żebym ja walczył o, o walkę Jacka z Arkiem Tańculą.
Ile masz procent? Jacek, ile on ci daje? Ile on ci płaci, Jacek, za tę walkę?
Ja jestem, ja nie wiem, co się ze mną dzieje.
Nie, no przecież bekę cisnę, słuchaj. Jeżeli jakiś kontrakt się... To są takie pierdolenie, takie gadanie. Ja też wiem, że trzeba po prostu dużo gadać.
Nie no, ja się też, ja się też śmieję, tylko bo, bo jak ja, ja, jak Jacek...
Dużo gadać teraz trzeba, więcej trzeba gadać niż robić. W ogóle we freak fightach zwróciłem, ja już, ja już teraz, jak dawniej dużo trenowałem, mało mówiłem, to w ogóle nic to nie dawało. A teraz właśnie najważniejsze jest to, żeby dużo gadać. Nie trzeba, no nie, nie trzeba dużo robić, trzeba dużo gadać.
A mogę robić?
Kogo ty byś to nie rozjebał, jakbyś to nie rozjebał i to wiesz.
Znaczy, ja tylko, ja tylko, ja tylko wspominam o tej walce, no bo po pierwsze wyzwał cię, a po drugie, jak to było...
Ale on mnie wyzywa, człowieku, od pięciu lat. On, chłopie, tam przychodzi niedziela, on w kościele zamiast w imię Ojca w imię Syna, to mówi tańcula, Arek, Arek, on tak, Arek, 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 tańcula.
Dlatego...
Tak mnie, on...
Znaczy wiesz, jak, jak, jak wyzywał cię wcześniej, no to, to nie miało racji bytu, no bo miał zero cztery.
Aha, że dobra, dobra, rozumiem, że teraz po trzech wygranych to już inaczej, inaczej wy...
A teraz ten rekord cały czas... To może jak wygra jeszcze jedną walkę, będzie miał ten re- rekord wyrównany.
Słuchaj, no ja w sumie jestem po trzech przegranych, tak naprawdę, no bo tam z Ferrari, no to, to też nie byłem sobą, więc to też tak, no niby wygrałem, ale to tak... Ten, no tak, no on jest po, na fali zwycięstw, ja jestem gdzieś na fali przegranych i gdzieś to może, ktoś mógłby nawet, ktoś niespełna rozumu mógłby pomyśleć, że rzeczywiście mógłby mi dać radę Jacek i mogłyby się takie komentarze podzielić.
Ja, ja, jestem, ja jestem przekonany, że Jacek tak, tak, tak myśli.
Ja myślę, że nawet pod tym, pod tym wywiadem pojawi się wiele komentarzy, że, że teraz...
Jacek komentuje każdy mój materiał, więc o nim.
Ale że wiesz, że, nie da, że teraz bym miał z nim problemy, że nie dam rady, że ja jestem teraz, wiesz, ja teraz jestem e, przećpany i nie mam w ogóle siły, i, a Jacek jest teraz w formie i Jacek by mi dał radę.
Aha.
E, więc tak, kochani, nie będę was z tego snu i letargu wybudzał. Wierzcie sobie w te bajeczki wasze. E, No.
No nic, no dobra, a y, jeśli chodzi o kasę, no to gdzie ta walka potencjalnie miałaby się odbyć? Na Fejmie czy na Prime?
No ale czekaj, bo ty to zapytaj, nie wiem, mojego menadżera, czy ten...
O to ty nie wiesz?
Ja, ale to nie ma żadnych ustaleń. Ja mówię tylko, że chętnie, że on mnie wyzywa i chęt, chętnie, chętnie bym tego dzbana obił i ja bym chciał na fejmie, no bo ja w sumie...
No mówię, gdzie by ta walka miałaby się potencjalnie odbyć? No wyzwał cię na Fejmie, tak? Ale gdzie kasę cię wyzwał?
Wyzwał mnie i co mnie wyzwał?
Po, po, po walce?
A, dobra, po walce z Boxdelem na fejmie mnie wyzwał i na fejmie, więc chętnie bym się z nim zmierzył na fejmie. Nie wiem, najbliższa gala jest tutaj niedaleko w Gliwicach w maju, osiemnastego maja.
W maju, w Gliwicach.
E, Nie ma problemu, jestem powiedzmy w formie, trochę mi się przytyło, ale to mi się przytyło tak dobrze. Krata na brzuchu jest, e, dziewięćdziesiąt trzy kilogramy waży, więc możemy spokojnie się widzieć. Jak nie, to kolejna gala jest chyba we wrześniu, e, możemy się zmierzyć we wrześniu, też nie ma problemu.
Czy gale są cały czas, nie? To zależy jakie.
No, yy, ja mam kontrakt z Fame'em, nie wiem jak wygląda teraz współpraca Fame'u z Prime'em, czy tam z inną federacją, czy mógłbym zostać bez problemu wypożyczony.
No chyba jest tam te porozumienie między federacjami. Oficjalnie tak, takie informacje są.
No właśnie, wiesz jak to jest, różnie to, różnie to jest, oficjalnie jest, a nieoficjalnie...
No to coś wiesz? Jakieś tam są konflikty na, na, linii, na linii federacji?
Mm. Kurde, ja dużo wiem i ja właśnie nie mogę, widziałeś, przed, przed tym rozmawialiśmy z moim menadżerem i Arek, nie dawaj się, nie, bo ciągle się daje pod chuj gdzieś w jakichś wywiadach i powiem coś, czego nie powinienem mówić, więc nic nie mówię. Eee...
No ale jakieś tutaj ziarenko niepewności zasiałeś.
No, no. Eee, no ale wracając, mam kontrakt z Fame'em, ja nigdy nie walczyłem w innej federacji, no Silesia, pierwsza moja walka gdzieś tam, a tak to Fame, nawet mam wytatuowane ich logo gdzieś na plecach, więc ja bym chciał w Fame'ie i pewnie skończę swoją karierę też w Fame'ie, raczej wątpię, żebym do innej federacji poszedł, no chyba, że na jakieś wypożyczenie.
Daj jaka K S W?
Znaczy mówię o freakowej, no K S W to wiadomo.
Arek, no my cały...
K S W czy U F C jak dzwoni, to stary, to wiesz, to ja, zata- ja zatatuuję tam, przekreślę Fame i na tym, na, na, na tatuażu tak przekreślę i, i wiesz, K S W zrobię.
My ca... O, o jak to, jak to zarząd Fejmu usłyszy, to się nie spodoba.
Żartowałem, żartowałem, żartowałem.
Ale jedno, jedno chciałem jeszcze zapytać. Nie wiem, czy widziałeś lekcji po, po swojej walce. Dodała Instastory, dostała Instastory, tak i...
Widziałem, wysłała mi to, stary, dostałem tysiąc, dostałem tysiąc wiadomości i nie jest to story, tylko TikToka do mojej piosenki, że cokolwiek się wydarzy, nie przestanie marzyć i bardzo się cieszę, dziękuję Lexi, chyba mi sto tysięcy wyświetleń przybyło na tej piosence.
Instastory też było.
W ogóle piosenka pokryła się, ten singiel pokrył się platyną teraz, już oficjalnie mam przyznaną, w przyszłym tygodniu mi przychodzi, wieszam na ścianie obok złotej płyty platynową. Platynowa płyta za singiel, cokolwiek się wydarzy. To jest duże wyróżnienie, nawet jeżeli ktoś uważa, że kawałek jest na bekę, to zróbcie kawałek na bekę, który ma tyle wyświetleń.
No to, to, no to widzicie, przez to, że się tak śmialiście z tego kawałka, to nabiliście... Co to jest, platyna, tak?
Platyna, tak.
Nabiliście Arkowi platynową płytę.
Nabijcie mi jeszcze na diament, ale nie, no, na, na diament to musi być poczwórną platyną, tak, żeby diament.
Tak?
Czyli żeby był diament, pięćset tysięcy musi przynieść e, zysku. E, utwór w digitalu. pięćset tysięcy złotych przychodu musi być, żeby na, z tego numeru, żeby dostać diament, więc kurde, mieszkanie bym sobie kupił, jak mi nabijecie diament.
Na razie mogę kupić tylko samochód za to, co mi nabiliście.
To, to też fajnie.
Też fajnie, dziękuję wam, kochani. Myjcie talerzyki na TikToku do mojej piosenki, bardzo się cieszę, ale tak naprawdę wiesz, dużo robi beki ludzi, ale wiele ludzi też e, niby robi beki, tak jak Lexi, co nie robiła beki, to naprawdę nagrała do tego, przynajmniej tak mi się wydaje, że to nie była beka, że cokolwiek się nie wydarzy, była rozjebana, ona nie przestaje marzyć, idzie do przodu.
Ja, Arek, ja nie będę tą matrycę...
Nie będziesz mi za...
Marzę, nie będę... Myśl co, myśl co chcesz. Ja też bym tak, tak myślał, więc... Lexi dodała, mogła dodać każdy inny utwór. Dodała, te, dodała ten.
Mogła dodać, dodała ten, więc bardzo się cieszę. W ogóle to powinien być hymn freak fightów, tak myślę, bo już nieoficjalnie to już w ogóle jest podobno hymn freak fightów według...
Taki nieoficjalny, według niektórych... Jak to, są, są, te, są, te me, są te memy, nie? Jak y, wychodzisz do oktagonu i nie wiesz, z kim walczysz, nie? I nagle zaczyna lecieć piosenka i wiesz, i oczy.
<laughs> Nagle to od razu. Tak. Tak, tak, tak. Dziękuję, że jesteście, słuchajcie, i nawet i za te wszystkie śmieszne rzeczy. Już do tego się przyzwyczaiłem. Że na początku mnie to wkurwiało, powiem ci szczerze, naprawdę, ale teraz mnie to bawi.
A to widać po tobie, co cię zaczyna denerwować, a potem co zaczynasz obracać w żart. Tak samo, tak samo jak było, tak samo jak, tak samo jak było z talerzykiem, no przecież ten, ten Ferrari, co ci wtedy wszedł do głowy, no jak na tym face to face'ie, bo to wyglądałeś jak yy, zmora, nie?
Bo ileż można, wiesz, jak już tysiąc razy ktoś mówi o tym talerzyku, ja już... Ale ja jestem bardzo prostym człowiekiem, po którym ze mnie się czyta jak z książki. Widać od razu, co mnie wkurwia, co nie, wiesz, że coś mnie ruszyło i... No to nie tak jest? Tak jest, wiesz. Jestem bardzo prostym gościem, po mnie wszystko widać, więc nie, nie jestem w stanie nic udawać. Teraz już mnie to po prostu nie rusza, wręcz mnie to bawi. Zwłaszcza jak gdzieś tam mój numer człowieku telefonu gdzieś tam się udostępnili i dzwoniło do mnie sześćset osób dziennie z tymi talerzykami, to ja już odbierałem, kurwa, dzień dobry, tu hurtownia talerzyków, czym <laughs> słuchać, nie?
<laughs> Arkadiusz Tańcula.
A ci, kurwa, a ci, kurwa, właśnie, ale ja, ja, haha, wiesz, nie?
<laughs>
Także spoko. W ogóle nie wiem, czy, to, czy ja nie powinienem otworzyć jakiegoś produkcja talerzy, człowieku, najlepsze talerze, e, które się nie tłuką nigdy, z jakiegoś fajnego materiału je zrobić, kurde, czemu nie?
Ej, produkcja talerzy, ej, to by było dobre, no.
Nie, bo to, ja myślałem już o tym nawet, żeby zrobić jakieś takie talerze i sprzedawać, bo dużo ludzi chciało taki talerz, e, jaki dostałem od szalonego reportera, zresztą na przykład z tańculą i żeby przywalali na imprezie z tańculi, ale to by było słabe promowanie, wiesz, promowanie y, por, zażywania swoją osobą.
No, to, to, to jest to słabe, no.
Bardziej by trzeba było to obrócić jakoś w drugą stronę, że właśnie napisać z tyłu, jeżeli na tym talerzyku pojawi się biały pył, to znaczy, że masz problem i przegrywasz swoją walkę. Wiesz, bardziej i numery do specjalistów i cały dochód z tych talerzyków na przykład na, na jakieś przeciwdziałanie nark- narkotykom i uzależnieniom.
I, I numery do specjalistów, tak, tak, tak. O.
Coś takiego by było spoko, bo wtedy wiesz, niby to jest śmieszne, ale tak naprawdę to chodzi o to, że jeżeli na tym talerzyku się coś pojawi, to znaczy, stary, że masz problem i, i weź się za siebie. Więc jeżeli na twoim talerzyku pojawia się biały proszek, szklany, szklisty lub nie wiem, pomara- nie pomarańczowy, różowy, bo to teraz podobno modne są takie rzeczy, różowy, to znaczy, że coś się dzieje i różowy pył.
Różowy talerzyk? Aha.
To, to, to idź do specjalisty i, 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 i najwidoczniej możesz mieć problem.
Dobra, to zakończmy.
<laughs> Miłym różowym pyłem zakończmy.
Dziękuję bardzo miłym akcentem. Tak. Żyjcie w trzeźwości, moi drodzy.
Trzymajcie się tak. Ja jestem patrzcie trzeźwy i od razu już nie wyglądam jak przytyłem i ten.
Dzięki.
GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.